Sklep. Instalowanie i usuwanie aplikacji. Sklep to usługa, dzięki której można znaleźć i zainstalować aplikacje do telefonów wyposażonych w system operacyjny Windows Phone. Możesz wybierać spośród licznych darmowych i płatnych aplikacji. Aby uzyskać dostęp do sklepu Windows, musisz połączyć się z internetem oraz zalogować się do swojego konta Microsoft. Jeśli nie posiadasz konta Microsoft, skorzystaj z rozdziału Zakładanie konta Microsoft. Dotknij kafelek Sklep. Wybierz ikonę Szukaj i wpisz nazwę szukanej aplikacji. W naszym przypadku Allegro. Dotknij ikonę strzałki. Z listy wybierz nazwę aplikacji, którą chcesz zainstalować. W naszym przypadku Allegro. Wybierz Zainstaluj i poczekaj na zainstalowanie aplikacji. Dotknij przycisk Start, a następnie przesuń ekran w lewo. Aplikacja została pobrana i zainstalowana, a jej skrót jest widoczny na liście aplikacji. Aby odinstalować aplikację, dotknij i przytrzymaj jej skrótu. Wybierz Odinstaluj. Potwierdź, dotykając Tak. Aplikacja została odinstalowana. Aby powrócić do ekranu głównego, dotknij przycisk Start.